Więc tak, <clears throat> zamówiłem sobie szaszłyczka, e, ziemniaczki, ogóreczek i do tego deser. Wyszło dziewięć osiemdziesiąt pięć, moim zdaniem bardzo przyzwoicie, w samiutkim centrum miasta. Mm. Ziemniaczki pyszne, świeże, młode. Świetnie doprawiony szaszłyk. Bardzo delikatnie. Mm, tutaj dużo różni się tym, że kuchnia, że jest doprawiana tak na delikatnie, ale z charakterem. Na przykład my w Polsce lubimy rzeczy doprawiać na, tak dosyć kwaśno. Tutaj znowu nie używa się dużo soli, więc nie, nie są takie, jakby powiedzieć, polskie smaki, ale, ale zbliżone. Mm. Ogóreczki też pycha. Jeszcze obok mnie właśnie siedzą dwie dziewczyny, które występowały w pięknych strojach ludowych. Też przyszli tutaj po prostu chyba zjeść. Po występach. Także można powiedzieć, jeżeli przyjedziecie do Rygi, chcecie lokalnie zjeść, tak jak jedzą tutaj lokalni, um, Lido to jest miejsce, gdzie powinniście pójść. Jest ich na mieście kilka, więc możecie, możecie na pewno znaleźć w dogodnym dla was miejscu. No nic, nie będę wam teraz pokazywał, jak wszystko zjadam, więc zjem i za chwilę przeniosę się obok po te, ten historyczny budynek, o którym chciałem wam powiedzieć, który na pewno warto zobaczyć. Także do usłyszenia. Więc okej. Wyszliśmy teraz, wyszliśmy, wyszedłem teraz z Lido, już pełen, szczęśliwy, pyszny szaszłyczek, pyszne, wszystko było pyszne, no. Ziemniaczki, ogóreczki. Um, oczywiście był tam dużo większy wybór. A, no tam widać ktoś na balkonie przygrywa na trąbce. Jak hejnał u nas w Krakowie chyba, co? O tym akurat nie wiedziałem. Także też nowość. O, tak wam to pokażę, ponieważ nie przełączyłem kamery. <laughs> E, muszę przyznać, że no, wszystkie te e, panie tutaj, które chodzą w tych e, tradycyjnych strojach, no przepięknie wyglądają, przepięknie e, uśmiechnięte, przepiękne stroje, wianki na głowie, no coś, e, coś pięknego. Nawet przyjechać i popatrzeć e, na to. Więc okej, dobra. E, long story short, e, wchodzę właśnie w miejsce e, bardzo symboliczne, więc przełączamy kamerkę i jedziemy dalej. I oto jesteśmy. Proszę bardzo. <clears throat> To właśnie tutaj podpisany został rozejm i tutaj jeszcze mamy, o, ale tak, to tutaj właśnie został podpisany rozejm, zawieszenie broni, ogłoszenie zwycięstwa, e, zwycięstwa Polski nad e, bolszewikami. Tak, i tutaj znajduje się obecnie, e, obecnie Rada Miejska. E, kawałeczek dalej, kawałeczek dalej jest już przepiękna rzeka, ogromna rzeka zresztą, Daugawa. E, możemy tam się przekierować. Oj, ktoś tam sobie zdjęcie robi. Nie będę przeszkadzał. Aha, pod fontanką.
Nakuhanan tuloy ako ni Kuya na nagtuloy yun.
Okej, okej, dobra. Więc jeszcze tylko szybko e, udamy się. Tutaj jest jeszcze taki e, pomnik e, postkomunistyczny. E, ciekawostka. No, jeszcze można to znaleźć tutaj na Łotwie, tak? Jeszcze można to znaleźć tutaj na Łotwie. E, no, to był kraj, e, który był pod komunizmem dużo dłużej. No, ale tak, tutaj mamy ten pomnik symbolizujący właśnie e, wyzwolenie z komunizmu, tak? Ale jak widać, e, jak widać jeszcze tak, no, silnie symbolizuje, tak? Silnie symbolizuje. Mm, po stroju nawet widać e, Związek Radziecki. Ha, teraz tak, ponieważ ulice są zablokowane, hmm, pójdziemy może nad rzeczkę. <clears throat> Chciałbym chętnie Wam pokazać dużo więcej ze Starego Miasta, hmm, ale myślę, że główne atrakcje, w które powinniście, trzy miejsca, cztery miejsca, które powinniście na pewno zobaczyć, a resztę już zostawię dla Was, także e, ocencie to sami. E, ja tylko na chwilę się przełączę. Ok, także poprawimy tutaj, cyk i jestem.
E, tak jak mówię, no sami ocenicie, sami przyjedziecie, sami zobaczycie, ale e, trzy najważniejsze punkty już teraz znacie, a z tych punktów e, sami już możecie pokierować się dalej, idąc i kierować się instynktownie, e, czy tam korzystać z jakichś map oczywiście. E, ja teraz tylko pójdę jeszcze nad rzeczkę, przepiękną rzeczkę zresztą. E, Daugava. Obecnie e, poziom rzeki Wisły w Warszawie tam chyba sięga rekordowo jedenaście centymetrów, e, czyli strasznie niski. Ja Wam zaraz pokażę, jak wygląda e, Daugava. Nie wiem, nie mam pojęcia, czym się tak bardzo od siebie różnią, e, ponieważ wielkością są do siebie e, bardzo zbliżone. I tędy nie przejdę. Są do siebie bardzo zbliżone. Jednakże no, e, tutaj też była dosyć wielka susza. E, nie padało, no kilka dni teraz padało, okay, kilka dni teraz padało, no ale nie tak, żeby obniżyć poziom rzeki. Więc zaraz Wam pokażę, jaka ona jest w ogóle ogromna. E, można oczywiście tak samo wykupić wycieczkę, przepłynąć się po niej statkiem. Za mną widzicie stare miasto, a my przechodzimy do mostu i zobaczcie sami. Oto właśnie tam ktoś jeszcze na skuterku sobie pomyka. Tam mamy e, słynny, e, słynne dwa wieżowce, na które ja mówię lornetka. Tak wygląda właśnie Daugava na dzień dzisiejszy, e, trzynastego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego. Jest ogromna, jest po prostu ogromna rzeka. Nie wydaje się tak może e, tak duża, ale naprawdę jest, jest duża i, e, i poziom wody jest taki sam, jaki był, e, jaki był rok temu, pół roku temu, nie zmienia się. Dobra, teraz tak, ja muszę dostać się tam, więc może jeszcze przejdę Starym Miastem. Co tam jeszcze mogę Wam powiedzieć? To idąc tamtędy jeszcze może, o, po prostu idąc tamtędy, idąc Starym Miastem, może jeszcze coś uda się nakręcić, a na chwilę obecną do usłyszenia. I jeszcze tutaj wróciłem z powrotem do, tak jak mówiłem, przy do Starej Rygi. E, ciekawostka. E, kawałeczek dosłownie od Lido, skręcając w lewo, e, wejdziemy w uliczkę. Tutaj widzicie przepiękne takie boczne uliczki. Ale wejdziecie w uliczkę i znajduje się tutaj budynek, a raczej trzy budynki reprezentujące trzech braci. E, I jak widzicie napis dom. To w skrócie od ich imion D O M. E, Nie pytajcie mnie, <laughs> jak mają na imię, mogłem wygooglować, jestem nieprzygotowany, także przyznaję się bez bicia, ale no przepięknie tak, mamy jeden, dwa i trzy. Dobra, idziemy dalej i ja już będę kierował się w stronę, e, w stronę domu, e, w stronę naszego apartamentu. Mamy apartament w Rydze, e, który e, wynajmujemy też e, na Airbnb. E, Także jeżeli ktoś byłby zainteresowany, podrzućcie komentarz. E, w bardzo fajnej lokalizacji, e, niedaleko lotniska, dwadzieścia minut do centrum. Także <laughs> taka reklama, sam sobie e, robi reklamę. Ale mówię, jeżeli ktoś byłby zainteresowany, to jak najbardziej. No tutaj mamy jakiegoś pancerniaczka, kolejny kościółek.
Miała to z tym kościołem.
I słyszymy też język polski. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. A ja właśnie kręcę, uczę się w YouTube i słyszę polski język. Jak się podoba Ryga?
Bardzo podoba się.
Tak?
Klimatycznie bardzo tak.
Pierwszy raz?
Bardzo fajnie, tak.
Pierwszy raz. Eee, co już panie widziały? Czego panie nie widziały?
Dopiero zaczęłyśmy.
Dopiero zaczęłyście. Okej. Okej. Także miłego zwiedzania, miłego dnia. Także tak, mamy polski akcencik. Tutaj kolejny, proszę, piękny plac, piękny ryneczek. Tak, no i tutaj, tak jak mówiłem, odbywa się market świąteczny e, na tym ogromnym placu. I tam, w tamtą stronę będę się kierował przepięknymi uliczkami Rygi. Tutaj jeszcze natchnęliśmy się na, natchnąłem się na pałac prezydencki. E, tutaj mieszka na co dzień i zostaje e, łotewski prezydent. Tam można podejść. Jak widzicie, stoi tam cały czas policja, ochrona, ale też ciekawostka, pałac prezydencki w centrum miasta.
No nic, do usłyszenia. No i słuchajcie, dobra, ja wracam skąd przyszedłem i to by było na tyle ode mnie na dzień dzisiejszy. E, tak jak mówiłem, dopiero uczę się w YouTube, więc e, pomóżcie, poradźcie, powiedzcie, czy, czy kanał Was ciekawi, czy to w jaki sposób opowiadam, co pokazuję. E, oczywiście muszę jeszcze zainwestować w lepszą kamerkę, e, co mam zamiar zrobić, ale wszystko po kolei. Także e, chętnie bym e, docenił to, jeżeli moglibyście e, poradzić, powiedzieć, czy podoba Wam się to, e, co robię, w jaki sposób to robię. Tak jak mówiłem, staram się być centralnie, na luzie, naturalnie. Mówię o tym, co, co wiem, o rzeczach, o których nie wiem, staram się nie rozmawiać. E, Pokazuję Wam jakieś e, ciekawe miejsca e, na tyle, na ile wiem, na tyle, na ile je znam. Także e, dziękuję bardzo i czekam na, na Wasze opinie. E, Do usłyszenia. Cześć.